Nazywam się Aneta Krzewicka, jestem absolwentką Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu w Łodzi. Od dwa tysiące piętnastego roku pracuję w tkalni S P A w hotelu Fabryka Wełny w Pabianicach. Największą zaletą studiów było przekładanie teorii w praktykę. Do klientów podchodzimy w sposób e, indywidualny. Możemy zarówno mm, zaproponować kurację e, do problemów skóry, jak i e, dać relaks, odprężenie e, od stresów dnia codziennego. Na studiach nauczyłam się e, bardzo praktycznego podejścia do klienta, jak z nim rozmawiać, e, co, o co pytać. E, Również z zabiegów na ciało, które wykonywaliśmy e, w pracowniach, e, też e, dowiedziałam się, jak należy pracować z ciałem, jak należy je pielęgnować e, i wiele wskazówek od wykładowców, które otrzymałam, wykorzystuję w dzisiejszej pracy.
Nazywam się Marlena Zdzienicka, jestem magistrem kosmetologii. E, licencjat ukończyłam w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu, a w tkalni S P A w hotelu Fabryka Wełny pracuję od pięciu lat. Poleciłabym bardzo tą szkołę ze względu na to, że e, bardzo dużo godzin praktyki, co naprawdę w tym zawodzie przekłada się później w pracy indywidualnej, e, pomaga, bo niektóre uczelnie do tego aż tak nie podchodzą. E, dużo inwestycji, jeśli chodzi o produkty, o sprzęty. E, fajne też było to, że przyjeżdżały firmy z zewnątrz, które robiły pokazy nowych urządzeń, które szkoła po prostu na co dzień nie miała, a my mogłyśmy na tym pracować i to naprawdę dało nam dużo wiedzy, która później w pracy na tych urządzeniach no, trzeba było wypracować sobie. Wśród wykładowców w Wyższej Szkole Biznesu i Nauk o Zdrowiu było dużo lekarzy, naprawdę z dużą i obszerną wiedzą, co później przyłożyło się do nas, że egzaminy nie były łatwe, ale wiedza naprawdę wykorzystywana jest teraz w pełni. No, także to było mega. <laughs> Tkalnia S P A jest fajnym miejscem ze względu na to, że mamy dużo gabinetów, dziesięć gabinetów, jesteśmy w stanie e, Zaoferować zabiegi zarówno osobom z miasta, jak i spoza, gdzie weekendowo głównie przyjeżdżają do nas goście hotelowi, a w tygodniu układamy terapię indywidualne klientom z miasta. Zajmujemy się również modelowaniem sylwetki, czyli endermologia najnowsza, Alliance, mamy karboksyterapię, gdzie pracujemy też z igłami, robimy też zabiegi z falami radiowymi, Maximus, czyli to są w sumie urządzenia, które są na topie. W naszej ofercie mamy zarówno pakiety dla par, jak i dla przyjaciółek. Organizujemy też wieczory panieńskie. Teraz idą walentynki, więc też zapraszamy parę do nas. Mamy indywidualny gabinet, gdzie we dwoje można naprawdę poczuć ten klimat. No i dużo osób chwali nas też za to, że po prostu wnętrza są naprawdę na poziomie przygotowane i czuje się tą atmosferę jednak, że to jest spa.